Witajcie ponownie na HardReset Info. W tym filmie pokażę Wam, jak zmienić rangę, ton, głośność na Samsungu S dwadzieścia pięć plus. Zacznijmy. Są dwie opcje, aby to zrobić. Jedna jest znacznie łatwiejsza, więc teraz ją zaprezentuję. Wystarczy nacisnąć jeden z przycisków tutaj, aby faktycznie zwiększyć lub zmniejszyć głośność. A następnie kliknij te trzy kropki tutaj. I kliknij czwartą, właściwie przytrzymaj i kliknij czwartą opcję. Więc teraz, jak widzicie, możemy zmienić naszą głośność dzwonka na Mamba Tap lub całkowicie ją wyłączyć. Albo możemy przejść do ustawień, przejść do dźwięku i wibracji, tutaj przejść do dzwonka i tutaj możemy zrobić to samo. I to wszystko w tym filmie. Jeśli uznaliście go za pomocny, proszę, rozważcie polubienie i subskrypcję.